Przez dłuższy czas zastanawiałem się, gdzie pokazać ten fantastyczny, no niestety użyję boomerskiego słowa, młodzieżowy motocykl. Wake Park Family w Trzcianach. Miejsce bardzo blisko, po trzydzieści minut od centrum Warszawy. Jego właściciel zgodził się, byśmy wjechali motocyklem tutaj i tutaj go Wam zaprezentowali. A co to jest? Przed nami Benelli B N trzysta dwa w wersji S. Ostatnio możemy obserwować bardzo dużą popularność segmentu motocykli z silnikami trzysta centymetrów sześciennych. Można powiedzieć, że one za-, zastępują do tej pory popularne ćwiartki, czyli motocykle o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Dlaczego? Otóż to bardzo proste. Ludzie są coraz bardziej wymagający, użytkownicy chcą, żeby motocykl miał więcej mocy, żeby jego interwał serwisowy był długi i nie da się tego osiągnąć downsizingiem, tak popularnym w samochodach. Tutaj wystarczy dodać te pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i wtedy otrzymujemy motocykl, który jest fabrycznie mocniejszy, ten interwał serwisowy dużo łatwiej dotrzymać, trochę dłuższy. Mamy taką tak naprawdę ćwiartkę na sterydach. I właśnie przedstawicielem takiej ćwiary na sterydach jest Benelli B N trzysta dwa S. Model ten dedykowany jest osobom młodym, adeptom motocyklizmu, dopiero wkraczającym w świat motocykli większej pojemności, czyli powiedzmy większej niż te sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, którzy potrzebują prawa jazdy kategorii A dwa do tego, by takim motocyklem jeździć. Jeżeli masz prawo jazdy kategorii A dwa, to bez problemu możesz wybrać właśnie tę trzysetkę, która, ym, homologacyjne wartości, wymagania, y, dotyczące tego, tej kategorii prawa jazdy zdaje, spełnia bez żadnego problemu. Motocykl ten napędza dwucylindrowy, rzędowy, ośmiozaworowy silnik, oczywiście zasilany wtryskiem. Generuje on moc trzydziestu ośmiu koni mechanicznych, które, ym, u-, otrzymuje przy, e, jedenastu tysiącach obrotów, e, oraz, ym, moment obrotowy dwudziestu pięciu i sześciu dziesiątych niutonometra, e, które generuje przy dziewięciu tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotach, e, wału korbowego na minutę. To wszystko z pojemności równiutkich trzystu centymetrów sześciennych. Jednostka jest bardzo przyjemna, bardzo miła w, w użyciu. E, Podczas jazdy się nie trzęsie, jest, e, można powiedzieć, łagodna, ale też sprytna. E, No i przy Prędkości osiąganej takiej przelotowej, spokojnej sto dwadzieścia kilometrów na godzinę generuje jakieś osiem tysięcy obrotów, więc jest to spokojny silnik, którym też można całkiem fajnie pojechać, nie tylko po mieście. Silnik to zdecydowany plus tego motocykla. Na uwagę też zasługuje praca skrzyni biegów, która jest jak na Benelli bardzo wyraźna. Biegi wchodzą z głośnym kliknięciem, wiemy, kiedy mamy zapięty bieg i do pracy skrzyni sześciobiegowej nie można mieć żadnych pretensji. Chodzi naprawdę świetnie. Jedyna tylko rzecz, jaką zauważyłem, to dosłownie raz podczas kilkuset kilometrów jazdy tym motocyklem zdarzyło mi się, że kontrolka luzu świeciła się i wyświetlacz biegów pokazywał neutral, kiedy tak naprawdę zapięty był pierwszy bieg. No jakiś taki elektroniczny rozjazd, ale mechanicznie nie możemy się, nie mogę się do niczego przyczepić. Pracuje perfekcyjnie. Jednostka ta też nie ma zbyt dużego apetytu na paliwo, bo zadowala się troszkę ponad czteroma litrami na sto kilometrów, co przy szesnastolitrowym baku, w tym mieszczącym trzy litry rezerwy, wystarcza na bez żadnego problemu przejechanie trzystu kilometrów. Taki ma mniej więcej zasięg, nawet troszkę więcej. To bardzo fajnie, bo mamy naprawdę kawał drogi do przejechania, nie musimy, nie musimy szukać żadnej stacji benzynowej. To naprawdę na plus. Wystarczy już jeden rzut oka na ten motocykl, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia. Z rasowym nakedem. Szeroka kierownica, sportowa pozycja za nią sprawia, że ten motocykl tak samo dobrze czuje się na prostych, jak i na zakrętach, w mieście, a także poza nim. Właśnie wysoko umieszczone podnóżki. Mi się nie udało ani razu, mimo że bardzo mocno się starałem złożyć w zakręty, ani razu nie udało mi się ich nawet delikatnie przytrzeć, bo są po prostu bardzo wysoko umieszczone i to sprawia, że ta pozycja za kierownicą jest naprawdę sportowa. To dla kogoś, kto ma wzrost poniżej metra osiemdziesięciu na pewno będzie plus. Dla mnie niestety jest to minus i odradzam ten motocykl niestety wszystkim motocyklistom, którzy mają wzrost powyżej metra osiemdziesięciu pięciu. Ja mam metr dziewięćdziesiąt i niestety, co tu dużo mówić, męczę się na nim. On jest piękny, fajny, bardzo fajnie wygląda, ale niestety jest dla mnie za mały. No i tutaj mój apel, którego pewnie włodarze Benelli nie usłyszą, no ale tak czy siak. Fajnie byłoby, jeżeli, jeżeli producenci motocykli zaczęliby naśladować choć trochę producentów rowerów. Tam da się zrobić kilka wersji ram od S do X L czy nawet dwa X L. Już o tym nie mówię, żeby motocykle były w, w, w kilku właśnie takich rozmiarach, ale dwa całkowicie by wystarczyły. Duży i mały. Wtedy motocykl naprawdę tak fajny, tak fajny wizualnie, nie musiałby być skreślany przez dziewiętnastoletniego dryblasa z prawem jazdy kategorii A dwa, który ma metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu, a przecież tacy też się zdarzają.
No ja bym chciał mieć taki motocykl typowo do miasta, ale niestety nie mogę. Ale nie tylko te nieszczęsne dla mnie, nieszczęsne podnóżki sprawiają, że ten motocykl jest jak gdyby predystynowany do jazdy, szybszej jazdy po zakrętach w, w większym złożeniu. Wyposażony jest też w sportowe, można powiedzieć sportowo-turystyczne, ale z zacięciem sportowym opony. Są to Pirelli Angel S T w rozmiarach takich, można powiedzieć, w pełni dorosłych, bo kilka, dobrych kilka lat temu wszystkie nakedy sześćsetki wyjeżdżały na właśnie takim zestawie sto dwadzieścia szerokości gumy z przodu i sto sześćdziesiąt z tyłu. Tutaj mamy kapeć szeroki na sto sześćdziesiąt milimetrów, więc to jest naprawdę kawał gumy, na której można się złożyć, która ma tę przyczepność w zakręcie i fajnie można tym motocyklem pojeździć, także po torze kartingowym, do czego każdego właściciela Benelli B N trzysta dwa S zapraszam. Sportowego wizerunku tego motocykla dopełniają też amortyzatory. Jego zawieszenie jest całkiem, całkiem w porządku. Co prawda nie jest w pełni regulowane, ma tylko podstawowy zakres regulacji. Z tyłu jest to napięcie wstępne, a z przodu wydaje mi się, że odbicie w, tylko w prawej ladze. Natomiast jest to jest zestrojone całkiem nieźle, pozwala na, na wykorzystanie tego motocykla właśnie także do celów sportowych. No i wygląd, czterdzieści dwa milimetry szerokości lagi, lag z przodu, zawieszenie upside down, a z tyłu piękny, przepiękny, umieszczony niesymetrycznie z boku kratownicowej stalowej ramy jedno, jeden element resorująco tłumo-, tłumiący. Bardzo, bardzo ładny, aż się zakręciłem, taki ładny jest. No i tu mógłbym właśnie przejść do tego, jaki piękny jest to motocykl, zacząć opisywać peany na temat tego sprzętu, mówić o smaczkach wysublimo-, wysublimowanych tego pojazdu, ale wybaczcie, że się wstrzymam, po prostu obejrzyjcie go sobie wnikliwie sami. No i jak dobrze się przyjrzeliście? Czy wasze wnikliwe oko zobaczyło podobieństwo przedniego reflektora do czegoś? Pełne LEDowe oświetlenie tego motocykla, ale przedni reflektor jest bardzo podobny do konstrukcji K T M-a. Tak, no po prostu dla mnie praktycznie jeden do jednego, taka diamondowa, e, diamondowa lampa.
No ale może się podobać. Co tu dużo mówić, no Benelli w każdym swoim motocyklu coś bierze od innej marki. Tutaj w tym sprzęcie zobaczyłem troszeczkę konotacji z właśnie K T M-em, jeśli chodzi o, o tę, o tę lampę i tak naprawdę to nic więcej, ale inne modele mają troszeczkę więcej tych miksów, stylów różnych producentów. Czy to źle? Wydaje mi się, że dobrze, bo do tej pory nie spotkałem jeszcze żadnego brzydkiego motocykla Benelli. One wszystkie są piękne, a to, że czerpią inspiracje z innych sprzętów, no to chyba jest normalne. Na tym polega życie. Dobrze, że tak fajnie im to wychodzi. Motocykl klasy trzysta, a przynajmniej z założenia, powinien być lekki. No i tutaj pi-, pierwsze zako-, zaskoczenie już przy pierwszym kontakcie właśnie z tym motocyklem, bo on lekki nie jest. On waży gotowy do jazdy ponad dwieście kilogramów. Delikatnie ponad, ale jednak ponad dwieście kilogramów. E, no i ta masa przeszkadza. Co tu dużo mówić, przeszkadza przy pierwszym kontakcie, przy postawieniu go, stawieniu go na znóżki, e, bocznej do pionu, e, przy, może przy ruszeniu, ale tylko wtedy. Tak naprawdę on jest tak fajnie zrobiony i tak dobrze wyważony, że, e, ta masa przestaje być, e, przeszkadzająca dosłownie już po, e, kilku przejechanych metrach, e, kiedy motocykl złapie te dwadzieścia kilometrów na godzinę, e, wtedy masę zastępuje to bardzo dobre wyważenie i ta jego waga kompletnie nie przeszkadza ani w mieście, ani, e, poza nim, a wręcz poza miastem będzie, e, będzie plusem, bo co tu dużo mówić, nie wiem, jeżeli mieliście kiedyś taką sytuację, że szargał was dosyć mocno wiatr jakiś boczny podczas, e, jazdy gdzieś przez otwarte pole, no to jadąc lekkim motocyklem ważącym sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści kilogramów, e, te doznania są bardzo, bardzo przykre, mało przyjemne, natomiast jeżeli pojazd waży ponad dwieście kilogramów, jeszcze my na nim siedzimy, jeszcze może z pasażerem i to jest taka całość, cała bryła trzysta pięćdziesiąt kilogramów, ona, e, jest dużo mniej, e, podatna na takie podmuchy wiatru, więc mimo tego, że można powiedzieć, że po mieście, przy ruszaniu, przy, czy, czy, czy dla kobiet może to być minus, to jednak można znaleźć w tej masie także plusy. Kolejną rzeczą, która jest, e, takim, można powiedzieć, punktem tożsamym tych motocykli właśnie Benelli, to jest wyświetlacz, który na pewno był w pięćset dwa C i podejrzewam, że w jeszcze innych modelach będzie testowanych przeze mnie. Jest to kolorowy wyświetlacz z dwoma interfejsami, interfejsem dziennym, interfejsem nocnym. O właśnie, mam interfejs dzienny, to sobie założę. E, I teraz, e, wyobraźcie sobie, że on niestety ma kilka powtarzalnych, e, minusów, e, w, w tych wszystkich konstrukcjach. E, Jedną z nich, jednym z tych minusów jest to, że on jest, mimo tego, że ma ten wyświetlacz w wersji dziennej, kompletnie niewidoczny w wysokim, lipcowym, e, słońcu. E, w porach dnia takich, e, zbliżonych do południa. Wysokie słońce sprawia, że po prostu muszę się nachylać nad tym wyświetlaczem, żeby cokolwiek w nim zobaczyć. Jest to ewidentnie minus.
I kolejna sprawa jest to zestrojenie prędkościomierza. Każdy, tych, każdy z tych motocykli testowanych przeze mnie dosyć mocno zawyża prędkość. No i według wskazań G P S-u ten motocykl B N trzysta dwa S zawyża prędkość w okolicach dwunastu do trzynastu kilometrów na godzinę. Przy tak małej pojemności to jest całkiem sporo, bo jeżeli jedziemy dwieście pięćdziesiąt, a dwieście sześćdziesiąt dwa, no to większej różnicy nie ma. Ale czy jedziemy sto dwadzieścia, a czy to jest sto trzydzieści dwa, to jest już, jest już jakaś różnica. Wolałbym, żeby to zawyżenie było na, w granicy pięciu kilometrów na godzinę. No i jeszcze kolejna sprawa, bardzo ciekawa i też powtarzająca się. Tak samo miałem w siedem pięć dwa, tak samo miałem w Benelli pięćset dwa C i tak samo jest tutaj w trzysta dwa S. Po prostu hamuję i prędkościomierz nie nadąża za hamulcami. Hamulce są lepsze w tych motocyklach niż prędkościomierz, który jeszcze pokazuje, że jedziemy, że mamy dwanaście, trzynaście, piętnaście kilometrów na szafie, a tak naprawdę motocykl już stoi. To przydałoby się jakoś no, lepiej dostroić, po prostu, żeby elektronika nadążała za mechaniką. No i teraz przechodzimy na samym końcu do kwestii finansowych. siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych, tyle trzeba wydać na ten motocykl w wersji na rok dwa tysiące dwudziesty, która nie różni się od wersji na rok dziewiętnasty, więc jeżeli zdążycie, to możecie zaoszczędzić dwa tysiące złotych, kupując jeszcze motocykl z roku produkcji dwa tysiące dziewiętnasty, dokładnie o dwa tysiące taniej, czyli za piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. A co z tymi dwoma tysiącami? Możecie wydać je na przykład na takie wodne atrakcje, jak tutaj w WakeFamily Park Trzciany. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał Brzozowski, motovoyager kropka p l.